Nagrodę za głupotę tygodnia otrzymuje metoda obliczania diet wirtualnych, która pozwala wykonać takie mechanizmy matematyczne, aby w miesiącu, który ma normalnie trzydzieści lub nawet trzydzieści jeden dni kalendarzowych, naliczyć trzydzieści dwie albo trzydzieści trzy diety wirtualne. Czyli kierowca pracuje dwadzieścia cztery dni, a dostaje trzydzieści dwie diety wirtualne obniżające Z U S. Jak można taką głupotę obliczyć? Właśnie dzisiaj w tym odcinku zapraszam. Kanał napędzają ewicenter, Centrum Ewidencji Czasu Pracy Kierowcy, wypłat wynagrodzeń i całego wsparcia dla firm transportowych. EwiEkspert, baza wiedzy, artykuły, poradniki, webinary, nagrania i szkolenia wideo. Wszystko, aby wiedzieć, co się dzieje w transporcie. Ewisystem, polskie oprogramowanie do rozliczania kierowców, wynagrodzeń i dowolnych składników, jakie pojawiają się na listach płac w firmach transportowych. Cześć, nazywam się Mariusz Hędzel i na tym kanale ostatnimi czasy biorę na tapet bardzo kontrowersyjne tematy, wręcz mityczne, czasami głupie, a dzisiaj właśnie już taki totalnie szczyt no, matematycznej głupoty, jaka może się pojawić w obliczeniach czasu pracy kierowców. Dążymy jako firma licząca czas pracy kierowców, czyli ewicenter, jeżeli rozliczamy waszych kierowców, bierzemy na tapet pliki cyfrowe z tachografu i automatycznie z tego wyliczamy całe wynagrodzenia. Staramy się zoptymalizować tak te, te wyliczenia, te koszty, żeby nie przepłacać składników, które nie są należne. Jeśli fizycznie kierowca ma zrobić więcej do kieszeni, to to jest nasz cel, a do Z U S-u, do podatków płacimy to, co należy się tam dokładnie i ani grosza więcej. Jak zatem przeciągnąć strunę? Czyli jeśli pojawiają się informacje, że można liczyć diety wirtualne, czyli sposób obniżania Z U S-u. Diety wirtualne to jest metoda matematyczna do obliczania podstawy do Z U S-u, jaką odprowadza się, od której nalicza się, odprowadza się potem składki ubezpieczenia społecznego oraz podatki dochodowe i zaliczki na ten podatek dochodowy w imieniu kierowcy. A zatem to jest mechanika obliczania. Diety wirtualne nie są do wypłaty, diety wirtualne są do obliczania obniżenia Z U S-u, więc obliczanie tego Z U S-u, metoda obliczania, no można ją na różne sposoby ustawić, jak się okazuje. I teraz najzdrowiej rzecz ujmując, tak jak ona w ustawie jest zapisana, ta metoda, w artykule dwadzieścia sześć g ustawy o czasie pracy kierowców jest napisane, że kwota stanowiąca równowartość sześćdziesiąt euro za każdy dzień pobytu za granicą należy się właśnie obniżenia, taka kwota należy nią obliczać i obniżać podstawę do Z U S-u. Więc jeżeli mamy mowę o każdym dniu pobytu za granicą, no to sprawa się wydaje dość prosta. Problem się pojawia wtedy, kiedy mamy no, niepełny dzień. I nagle się pojawia sformułowanie, również w tym samym punkcie, w tym samym paragrafie, że jeśli okres pobytu za granicą kierowcy jest mniejszy niż dwanaście godzin, no to wtedy pojawia się cząstkowe obliczanie tych, ty, tych zasad i tej kwoty. Więc jeżeli mamy powyżej dwunastu godzin pobytu za granicą, no to mamy pełną dietę, czyli sześćdziesiąt euro, odliczaną od podstawy ozusowania i opodatkowania. No opodatkowania to jedną trzecią wtedy. A jeśli mamy poniżej dwunastu, no to mamy pół, a jeżeli mamy w ogóle osiem godzin, no to mamy jedną trzecią. I teraz biorąc pod uwagę te zasady opisane w ustawie, tak jak poruszam w tym kanale różne zasady ustawowe, jeśli coś jest wprost napisane, no to należy tak stosować, ale również jeśli coś jest niejasne, czyli raz mamy dzień, raz mamy dobę, a raz mamy okresy przebywania za granicą, to trzeba spróbować znaleźć pewien kompromis i starać się trzymać no, jakichś reguł matematycznych i zdrowego rozsądku, jeśli coś w ustawie może być nie do końca czytelne. I teraz w polskimi, z polskimi przepisami mamy taki problem, że one bardzo często niestety nie są zbyt jasno określone. Wypadałoby do nich zawsze dodać jakieś wyjaśnienie lub zajrzeć do zasad przygotowywania tej ustawy i wtedy sprawa staje się w miarę czytelna, jak interpretować takie zapisy. W każdym razie, żeby nie wylać dziecka z kąpielą i połączyć jakieś zasady przepisowe z logiką, no jeśli kierowca przebywa cały dzień i przebywa tych dni dwadzieścia cztery na przykład za granicą, no to raczej logiczne jest i matematyczne, że będzie to dwadzieścia cztery pełnych diet wirtualnych, czyli pełnych okresów sześćdziesięciu, wartych sześćdziesiąt euro. Jeżeli za-, natomiast podzielimy sobie te dni na kawałki, czyli mamy takie specyficzne sytuacje, że kierowca wyjeżdża na, na dzień, na kawałeczek, na kawę, na część tego dnia za granicę, czyli załóżmy, gdybyśmy przyjęli jakąś metodę, która za chwilę Wam pokażę, na czym polega jej, jej bzdura, czyli wyjeżdża o dwudziestej trzeciej trzydzieści i jest za tą, za tą polską granicą do dwunastej trzydzieści dnia następnego. Tu gdzieś po drodze, jak łatwo się domyślić, będzie północ. I teraz metoda optymalizacji zusu. Ciągle słyszymy i czytamy w internecie, że to optymalizujemy zusy, że będzie coraz niżej, będzie rewelacyjnie i już naprawdę nie będzie trzeba tego zusu płacić. To jest nieprawdą. Zasady mają pewną granicę i ta granica jest określona w przepisach, a zatem nie da się zejść już poniżej. Jeżeli chcecie optymalizować te koszty, porozmawiajmy, jakie inne składniki mo- można stosować w liczeniu czasu pracy kierowców, ale nie da się tego zusu obniżyć do zera. W związku z tym, jeżeli będziemy ciągle tylko szukać jakiegokolwiek dziwnego mechanizmu do obniżania zusu, wpadniemy niestety w pułapkę. I ta pułapka jest mniej więcej widoczna tutaj. Jeżeli w tej dobie, w tym dniu, właśnie jeśli przejmie, przejrzymy tą ustawę, w każdym dniu, czy w dniu przebywania za granicą jest to liczone w ten sposób, że kawałek do ośmiu godzin będzie jedną trzecią tej diety, no to te pół godziny tutaj będzie jedną trzecią. Jeśli przyjmiemy, że po północy To jest nowy dzień przebywania za granicą i te dwanaście i pół godziny przebywania za granicą w tym nowym, kolejnym dniu tutaj. To jest pełna dieta cała. No to zobaczcie, z takiego wyjazdu robi nam się jeden i jedna trzecia diety za jeden wyjazd, który trwał trzynaście godzin. Gdyby nie było po drodze tej północy tutaj, tego punktu, gdyby kierowca wyjechał o zero trzydzieści i był, em, fizycznie do trzynastej trzydzieści za granicą, byłoby normalnie policzone jednym ciągiem dwanaście godzin, było wszystko w porządku. I nawet niektórzy powiedzą, dobra, nic się nie stało, przecież to tylko kawałek jednej trzeciej. Okej, tylko jeśli kierowca ma taką specyfikę pracy i codziennie będzie w ten sposób pracował, to zobaczcie, co się dzieje. Te trzydzieści minut są jakby kontynuacją tego dnia tutaj. Czyli za każdym razem, w każdej dobie zegarowej będziecie mieć ten kawałek dłuższy oraz na końcu, czy na początku kolejnego wyjazdu, ale na końcu tej samej doby, ten kawałek krótszy, który będzie wynosił jedną trzecią. Więc jakbyście sobie tego potem nie sumowali, to codziennie przez na przykład dwadzieścia cztery dni, kiedy pracuje kierowca w miesiącu, będziecie fizycznie mieć jeden, jedną trzecią diety naliczane jako ulga. Jeżeli policzymy sobie jedną trzecią z dwudziestu czterech, to jest osiem, czyli jeśli posumujemy dwadzieścia cztery normalne diety plus osiem z tych jednej trzeciej ekstra właśnie te pół godziny przed północą, wyjdzie nam, zobaczcie, trzydzieści dwie diety wirtualne do obniżenia zusu. Jeżeli kierowca był w trasie dwadzieścia cztery, nawet w takie właśnie niepełne dni, a odliczamy mu trzydzieści dwie diety razy sześćdziesiąt euro ulgi, euro, ulgi na ZUS, to to nie jest fair. To nie jest fair dla zusu, wiem, nie obrazicie się z tego powodu, ale ZUS ma dostać to, co ma mu się na, należeć według przepisów. To będzie nie fair tego, że kierowca faktycznie ma zaniżoną tą podstawę do zusu, jeżeli z jakiegoś powodu no to wynagrodzenie będzie naprawdę zaniżone za dużo, ono będzie miało pewien poziom, ale jeśli kierowca zarobić ma na przykład piętnaście tysięcy złotych i obniżymy mu przez tą metodę diet wirtualnych do dziesięciu tysięcy złotych brutto, to ZUS należy zapłacić od dziesięciu tysięcy złotych brutto. A jeśli taką metodą ciągłego szukania i znajdowania sobie dziwnych metod obniżycie ten ZUS, podstawę do tego zusu do dziewięciu tysięcy złotych i od tego zapłacicie ZUS, to mówimy o tym, że macie zaniżony ten ZUS. A zatem nie szukajmy ciągle jednego sposobu na ciągłe obniżanie tylko tego zusu, tylko znajdźmy pewien rozsądny punkt graniczny. Jeśli logika, matematyka wskazuje, że coś jest nie w porządku, To nie brnijmy dalej. Nie brnijmy w taką sytuację, kiedy jedyne możliwe ustawienie w programie komputerowym to jest obniżaj wszystko, obliczaj cząstkowo, rób tak, żeby było więcej zusu i uzasadnienie osób, które to promują, mówią, to jest korzystniejsze dla pracodawcy. Na samym końcu odpowiedzialność za obliczenia spoczywa na właścicielu firmy transportowej, więc to on będzie musiał się tłumaczyć przed zusem, dlaczego zastosował metodę, która świadomie zaniża ZUS niezgodnie z przepisami. Jeżeli macie podejrzenie, że wasze, wasze obliczenia nie są dokładne lub że mają jakiś błąd i czujecie podświadomie, że coś jest nie w porządku, ale nie macie z kim o tym porozmawiać, bo ta osoba, która wam to oblicza, czy ta firma rozliczająca, która wam to wykonuje, uzasadnia to, że to jest korzystne i to jest super i dzięki temu oszczędzacie kupę pieniędzy, jeśli chodzi o koszty firmy transportowej, ale no, chcielibyście to zweryfikować, zapraszam Was na konsultację. Pod tym filmem znajdziesz link do bezpłatnej konsultacji. Na początku będzie ona telefoniczna, sprawdzimy, jak to u Ciebie wygląda, co dokładnie, czego dokładnie oczekujesz i jakie były Twoje cele w takim sposobie obliczania. Jeśli się okaże, że coś tam wymaga dokładnego przeliczenia na podstawie Twoich danych, wycenimy taką usługę dla dwóch, trzech kierowców, kosztuje na pięćset złotych netto, więc nie są to duże pieniądze, a jeśli się okaże, że możemy Ci pomóc, wytłumaczyć logikę lub zaproponować inny model matematycznego obliczania, żebyś się czuła, czuł bezpiecznie w swojej firmie swoimi rozliczeniami, to tak zrobimy. Zatem kliknij poniżej, przejdź na bezpłatną konsultację, ocenimy, czy warto robić coś więcej. Jeśli okaże się, że możemy Ci pomóc w tym lub może w innych tematach transportowych, to wtedy porozmawiamy o dalszej współpracy. Do usłyszenia. Cześć.